Witam serdecznie w kolejnym wyścigu trybu kariery zawodnika.
And the drivers are making their final preparations down on the grid before lights out.
Runda ósma.
Look around, it's a spectacular setting, and I'm sure today's race will do it justice.
Mała poprawka na sam początek. Rund jest 14, nie 13, tak jak do tej pory mówiłem. Także za nami połowa sezonu.
So Spielberg is one of the shortest laps on the F2 calendar, just 10 corners, 7 right and 3 left.
Teraz ruszamy z drugą połówką sezonu. Ósmy wyścig sezonu.
Look out for the uphill braking zone into turn 3 that represents one of the better opportunities to overtake.
Grand Prix Austrii. No i jak moje wrażenia z tego toru są takie, że nie jestem najszybszy, ale nie jestem też najwolniejszy.
Also turn 4 straight afterwards, and then the next one being all the way back round to turn 1. Here is the grid for today's race, which will be starting shortly.
Plasuję się w okolicy środka stawki, połowy stawki.
Liam Lawson lines up on pole position, with Juri Vips starting alongside.
Także no, trening poszedł różnie, ale kwalifikacje ciutkę lepiej i w kwalifikacjach zająłem miejsce 12.
Looking down the rest of the grid, we have Vesti, Pourchaire, Marcus Armstrong, Hughes, Hauger, Williams, Sato, Tatiana Calderon, Novalak, Cox, Richard Verschoor, Ollie Caldwell, Iwasa, Fittipaldi, Cordial, and Ralph Boschung, Sargent, Drugovich, Nissany, and Jehan Daruvala completes the grid.
Także nie ma jakiejś tragedii, do punktów niedaleko. Mój kolega zespołowy Marino Sato na miejscu 9, także są szanse na jakieś punkty, no ale będzie naprawdę, naprawdę bardzo ciężko. No zobaczymy, co się będzie działo podczas tego wyścigu.
And now it's time to head down to the track.
Przenosimy się na tor. Listę startową już żeśmy widzieli.
As we await the start of another hugely anticipated Formula 2 race, I'm joined again by Davide Valsecchi.
Oto Bob Mayländer i jego samochód Mercedesa.
Davide, as a former GP2 champion, can we get some insight into what is running through these young drivers' heads as they sit out on the grid?
A tutaj ma chyba Bob Mayländer. <laughs> A tutaj mamy Huxa.
Ciao Alex, it's a pleasure to be here.
Z szóstego miejsca startuje.
They are nervy moments, there is no doubts about that.
No wyprzedził mnie w poprzednim wyścigu. Sebastian Cox, zespół Virtusi z 12 pozycji na starcie, z 9 oczywiście, jak wcześniej wspominałem, Marino Sato, a oto lider kierowców.
Mental strength is the key to remaining calm and focusing on the upcoming race. Formula 2 is so competitive and all of the drivers knows that they are going to be pushing each other all of the way. In this sport, you have to be able to control your nerves.
Także no zobaczymy, co to będzie, co to będzie.
After the points finished last race, let's aim to keep that momentum going.
Cel zespołu to jest, by ukończyć wyścig w punktach, a jak będzie faktycznie, to się okaże. Na razie okrążenie rozgrzewkowe. No i za chwileczkę będziemy próbowali.
Okay, so everything looks good on the power unit cycles, so let's concentrate on bringing tyres and brakes up to temperature.
Mam nadzieję, że Tatiana Calderon wystartuje całkiem nieźle, bo już mieliśmy raz przygody ze startem Tatiany, bodajże w Arabii Saudyjskiej. Już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie no wiem, że pamiętam, że nie mogłem się za bardzo przecisnąć, bo nie było gdzie. Bardzo słabo wystartowała. W zasadzie Tatiana Calderon to jest chyba jedyna zawodniczka płci żeńskiej
Okay, radar is clear, weather is looking good for now.
w F2, ale mogę się mylić. Mimo że jeżdżę F2, to nie znam tutaj całej stawki.
Kojarzę tylko poszczególnych kierowców i tych, z którymi tutaj rywalizuję. A na przykład Nowalak może być równie dobrze kobietą, no. <laughs> Nie wiem, kto to jest Nowalak, no. Ale raczej nie. W każdym razie, no my tutaj będziemy próbować zdobyć ponownie jakieś dobre punkty. Tempo jest dużo lepsze niż na Wielkiej Brytanii, no ale szanse na dobre punkty są mniejsze niż na Wielkiej Brytanii. Także no, zobaczymy. No nie zawsze tam, gdzie jest tempo, przychodzą od razu dobre wyniki. Aczkolwiek na Wielkiej Brytanii, na Silverstone to była tragedia, jeżeli chodzi o tempo, a mimo to udało się zdobyć wysoką czwartą pozycję na koniec wyścigu. No a tutaj, no mimo dużo lepszego tempa niż na Silverstone, no to startuje z 12 pola. No zobaczymy. Oczywiście standardowo będę zjeżdżał wcześniej do alei serwisowej, gdzieś na szóstym okrążeniu. Także będę próbował sobie zrobić jakąś przewagę.
Okay, good parking there, mate. Now we need to make sure we get a great launch as the race starts.
No mam nadzieję, że Tatiana zjedzie bardziej do środka toru, a ja pod bandą z prawej strony sobie będę mógł ją wyprzedzić, pod warunkiem, że dobrze wystartuje. Także mamy plan. No i zobaczymy, czy się uda. Dobry start. No ale tutaj Williams postanowił mnie zblokować troszeczkę. Nie wcisnę mu się tutaj od wewnętrznej. Ktoś mnie tam puka z boku. Halo, no puść mnie. No i podłoga rozjebana. Tatiana, ty... No. Podłoga rozdupczona. No, wciskałem się jej tutaj. No, kolizja. <laughs> Bardzo nieczysty start tego wyścigu. Ale liczą się punkty. No, a z tą uszkodzoną podłogą to teraz będzie niesamowicie ciężko. No ale próbujemy. Jeszcze mi nie zdążyli uciec, także zobaczymy, co się uda tutaj zdziałać.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
Także no przepraszam za ten nieczysty start wyścigu. Nie poszło najlepiej. No ale Tak to już jest w wyścigach motorowych.
You're in the top 10 now. Keep it up.
No ale tutaj widzę, że moje tempo zmalało i to solidnie. Czyżby to była wina tej podłogi? Bardzo możliwe. No nie trzyma się ten bolid jakoś super toru. Powiem szczerze, że jedzie się mi gorzej niż w kwalifikacjach. Ale też jest bolid troszeczkę bardziej dociążony. Paliwem oczywiście. Dobra, no mamy DRS. No ale moje szanse na zbliżenie się do rywali na razie małe. Nie, nie, możliwe. Troszeczkę w kilku fragmentach postaram się opóźnić hamowanie i może jakoś to będzie. Oj, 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 to żem opóźnił teraz. O, driftem! O, jeszcze żem trzepnął w Tatianę. O Boże, po wyścigu.
Understood. Stopping this lap.
Po wyścigu. Tak mi się dobrze jechało i dupa. O, zdążyłem przynajmniej dobrze wyhamować.
No po wyścigu, no już totalnie, tutaj już nic więcej nie będę w stanie zrobić. No ale pojedziemy dalej. Może, no... Kto wie, no może jeszcze jakiś... Może jakiś safety car, może jakaś czerwona flaga.
Right, let's go. Come on. That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
No w zasadzie tylko na to mogę liczyć. Do końca jeszcze 10 kółek, także
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
jeszcze może się coś tutaj wydarzyć. Aczkolwiek no stratę do rywali mam już w normalnych warunkach wyścigowych nie do odrobienia. Całkiem szybko nam ten sezon idzie. Już mamy 8. rundę. Całkiem przyjemnie się na razie tą karierkę jeździ. No w takim tempie to myślę, że do końca tygodnia, do soboty 9 marca uda się nam zakończyć F2. No oczywiście na YouTubie troszeczkę później. Te odcinki będą wrzucane tak co 3 dni, co 4. Kurde, no szkoda, no. Bo może jakbym potem wcześniej wjechał do alei serwisowej, to może by się udało jakoś te punkty zdobyć, lepsze punkty, bo byłem na 10. miejscu. No a tak to się wszystko zesrało tym uślizgiem moim. No do końca sezonu zostało jeszcze 6 wyścigów, a muszę jakoś postarać się wybronić to drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. No, odrobiłem póki co do Daruwali 2 sekundy.
Gap to your teammate ahead is 49.6 seconds.
Także niedużo. No, tak jak mówię, no, samochód bezpieczeństwa. To by mi tutaj pomogło. Dosyć solidnie. Albo czerwona flaga. Zobaczymy, no jeszcze jest te 8 okrążeń. Także może jeszcze coś się tutaj wydarzy. Kolejna sekunda urwana do przedostatniego bolidu. Oni zjadą jeszcze do alei serwisowej, to te 15 sekund jeszcze zyskam, no ale to i tak będzie spora strata. A jeszcze będą mieli świeże oponki, to złapią tempo lepsze. No jedziemy do mety, no co, zostało 7, 8 okrążeń w zasadzie łącznie z tym. I zobaczymy, co się wydarzy. Tam jakaś żółta flaga była w jednym z sektorów, teraz widziałem na minimapie. Może to jest dobry znak. Dla mnie oczywiście. Ktoś tam leci w dół, Caldwell odpada z sesji. Także nie skończymy na ostatnim miejscu. Ale nie ma neutralizacji niestety. Kierowcy zjeżdżają do boksu. Nie jestem ostatni, tyle dobrze. Ktoś się rozbił i już jestem 21. Moja strata wynosi 7 sekund do Enzo Fittipaldiego.
Okay, Marino's in the pits. Marino in the pits.
To sporo.
To jest w zasadzie ten czas stracony za wymianie przedniego skrzydła. To jest za szybko tutaj szóstkę wbiłem. No przynajmniej cały czas się poprawiam na swoich okrążeniach. Znaczy no, chrzanię tam ostatni sektor, ale pierwsze dwa sektory już mi idą lepiej. Ale tak jak mówiłem, no nie jestem w stanie się podpiąć do jakiejkolwiek walki. A raczej tutaj już żadnej neutralizacji nie będzie. Nie spodziewam się też czerwonej flagi. Już jest dość blisko do mety. Także no dzisiaj się nie poszczęści na torze w Austrii. Mam taki dzień testowy, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o jazdę bolidem F2 przed kolejnym wyścigiem. O, to potestowałem.
Okay, be careful. We think you're going to start losing some tyre grip anytime now.
No totalnie nieudany wyścig. No tak w kratkę mi idzie ta kariera zawodnika. Jeden wyścig wyjdzie mi naprawdę dobry, a drugi wyjdzie tragiczny. Na Bahrajnie było super. Dobre miejsce zajęte, fajne punkty zdobyte. A w Arabii się rozbiłem. Potem na Imoli wygrałem. I kolejny wyścig już był kiepski. Potem zwycięstwo na Monako. I rozbity w Azerbejdżanie. Teraz no na Wielkiej Brytanii, na Silverstone, mimo kiepskiego tempa czwarte miejsce. A w Austrii ostatnie. <laughs> I tak w kratkę. Jeden wyścig dobry, drugi słaby. No to może kolejny wyścig będzie dobry. Dobrze punktowo wypadnę. Jak już taką tendencję zachowujemy, no to jeszcze 6 wyścigów do końca sezonu, to 3 wyścigi powinny być udane.
We're currently trailing our teammate by 34.4 seconds.
Ale wykręciłem czas. Równiuteńka minuta 20. No cóż, no dojedziemy do mety i będziemy mieli tą Austrię z głowy. Kiepsko, bo kiepsko, no ale co poradzić. Nie każdy wyścig musi super wychodzić, no. Chociaż chciałbym, no. Najlepiej by było wygrywać w każdym wyścigu. No cóż, dla mnie ostatnio nie każdy wyścig jest Monako. <laughs> Bez kitu. Na Monako ostatnio jeżdżę, kurczę, chyba najlepiej ze wszystkich torów. Nie, no może na Bahrajnie, ale potem Monako zdecydowanie. Jakimś cudem na tym Monako jestem w stanie jeździć teraz bezbłędnie. W tej F1 jeszcze na Monako się nie rozbiłem, a już miałem okazję chyba ze 3 razy jeździć na Monako. Dobra, przedostatnie okrążenie.
Kiepsko, bo kiepsko, no ale co poradzić. Nie można mieć przecież wszystkiego. Dobra, ostatnie okrążenie będę starał się przejechać. Najlepiej jak tylko będę w stanie tym bolidem. Chociaż na wyjściu z ostatniego zakrętu mnie rzuciło od razu.
Okay, mate, final lap. Keep your concentration and let's bring it home.
Liam Lawson wygrywa. To przejechałem to ostatnie okrążenie sekundę szybciej niż okrążenie wcześniej.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
I pół sekundy szybciej niż dwa okrążenia wcześniej. No i koniec końców.
So another fantastic victory for Carlin today.
Zająłem bardzo dalekie miejsce.
Tell me, Davide, as we can...
Przedostatnie, bo tam się ktoś, przepraszam, rozbił.
Liam Lawson extends his lead at the top, getting ever closer to securing the championship.
No i Liam Lawson ponownie wygrywa, Marino Sato na miejscu dziewiątym, dwa punkciki zdobywa, no a ja pewnie spadam w klasyfikacji generalnej.
And now let's take a look at the driver's standings. And so, driver of the day then, Davide Valsecchi, who do you think you'd go for?
No i nie, jeszcze utrzymuję się na drugiej pozycji, ale tutaj strata do Lawsona coraz większa, Theo Pourchaire na miejscu trzecim.
I have to give it to Liam Lawson. One of the best things about Formula 2 is watching these young drivers grow and mature, and it feels like his career took a big step forward today.
No i Virtusi spadają z drugiego miejsca na trzecie, także no będzie trzeba się wziąć za siebie w kolejnych wyścigach.
On to the teams then. Carlin have extended their lead at the top of the standings. Meanwhile, a strong weekend from ART this time out, and they improved their position in the championship.
A na dzisiaj, jeżeli chodzi o F1, to by było na tyle.
It was great having you with us for this.